Cześć, witajcie na dzisiejszym odcinku. Dzisiaj zaprezentuję kilka radarów ze swojej kolekcji oraz prezentacja nowego radaru oraz ceny, jakie kształtują się na chwilę obecną. I oto mój nowy radar, którego jeszcze nie prezentowałem w kolekcji. Tadeusz Kościuszko, nominał pięćset złotych, emisja pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, seria F R. No i tutaj czytany od początku i od końca daje tą samą cyfrę. Zauważcie, od końca cztery siedem osiem jeden osiem siedem cztery jest to samo co od początku. Tym charakteryzuje się radar. Drugi radar, jaki posiadam, to nominał pięć tysięcy złotych z P R L u, Fryderyk Chopin, bardzo czytelny i oczywiście dużo droższy, cena około dwadzieścia złotych, a być może nawet i więcej, ponieważ jest to radar czytelny. O co chodzi? O to chodzi, że od razu rzuca się w oczy. Trzeci radar na dzisiejszym filmie to dwadzieścia złotych emisji dwa tysiące szesnastego roku, seria A Y siedem trzy siedem osiem siedem trzy siedem C. I tutaj radar jest mniej czytelny, trochę dłużej trzeba się zastanawiać nad tą cyfrą. I czwarty, ostatni dzisiaj radar, bardzo cenny. Jeszcze Wam zaprezentuję, jak przechowywać banknoty. Tutaj spójrzcie, bardzo czytelny, od razu rzucający się w oczy radar. Biorą tutaj udział tylko dwie cyfry, czyli najbardziej pożądany radar. Mamy tutaj sześć i zero i nic więcej. I taki radar około pięćdziesiąt złotych na chwilę obecną. Oczywiście wszystko zależy, pamiętajcie, od stanów banknotów. Im lepszy stan, tym lepiej. Od numerów oraz od emisji banknotów. I tutaj jeszcze przypomnienie, czym jest radar, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. I słuchajcie, banknoty, monety przechowuję w specjalnych zabezpieczeniach, w kartach do tego przeznaczonych, w segregatorach. Kupicie tu oto w tej firmie S-Numizmatyka. dziesięć procent zniżki na mój kod Zakapior dwa tysiące dwadzieścia trzy do końca roku i wielokrotnego użytku. Kod znajdziecie w opisie oraz link do tego sklepu. Warto zabezpieczać wasze walory, monety, banknoty i inne rzeczy. Wszystkie akcesoria znajdziecie w tym sklepie. Ja Wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do następnego. Hej!